Konferencji po meczu pomiędzy Wieczystą Kraków a Polonią Bytom. Z nami jest trener gości, pan Łukasz Tomczyk. I panie trenerze, prosiłbym tradycyjnie o kilka słów podsumowania tego dzisiejszego meczu.
Wydaje mi się, że nie ma tu co za bardzo podsumowywać. No, do 30 minuty graliśmy bardzo dobre zawody, mecz był wyrównany, nawet z lekką optyczną przewagą naszą pod kątem wejść w pole karne, sytuacji, planu na mecz, realizacji. Później pracujesz na serię 12 meczy bardzo długo. Przyjeżdża sędzia, gdzie też mnie to zastanawia, bo mamy przerwę i może być sędzia troszeczkę lepszy. Tak się spodziewałem też z poziomu Ekstraklasy, może pierwszej ligi na taki mecz, który ma więcej tych doświadczeń na poziomie centralnym, wyższym. Nie ma takiego sędziego. Ja mogę się odwołać do kartek po prostu z punktu widzenia tylko i wyłącznie taktycznego, czyli z punktu widzenia taktycznego mój zawodnik przy pierwszej sytuacji robi wszystkie dobre działania, czyta piłkę, odpada, wchodzi pod zawodnika, wkłada rękę, jest tam minimalny kontakt, a Cholewiński łapie piłkę ręką. Jest ustawiony na 18, 16 metrze, jest bardzo dobrze ustawiony, może tą piłkę spokojnie przeciąć, więc to nie jest stuprocentowa sytuacja. Mogę się odwołać do drugiej czerwonej kartki, czyli sytuacja jest z boku, zawodnicy są w klinczu, obydwoje się trzymają, jest przesunięcie bloku i za Piekarskim już pojawia się asekuracja. Bardzo daleka odległość do bramki. Moim zdaniem to też nie jest czerwona kartka. Jasne, jest faul, żółta. W poprzedniej sytuacji też można się tam pokusić o faul, żółta i gramy dalej. Ciekawe, czy w drugą stronę byłaby zagwizdana taka kartka, czy sędzia, to nie chodzi o drużynę, tylko czy sędzia by się po prostu odważył. I tyle, koniec mojego podsumowania.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli pytania są, to bardzo bym prosił o skorzystanie z mikrofonu. Pytań nie słyszę, więc panie trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.